Hej, hej, z tej strony mireqr. Dzisiaj będziemy grać w Minecraft. O, Dog mi rzucił Driplifo. <laughs> Czemu masz skina? No. XD widzowie. Rzucił mi 4 driplify. Nie wiem, czemu on ma skina. To będzie, zrobię sobie ten, przypalę nederyt zrobię, oprowadzę was po serwerze. Tu jest od domów, domy na końcu. Tu jest farma. Później ją zbiorę. Czy ja tego nie serio? Czekajcie, widzowie. A widzowie, ja zacząłem iść, a ja nie włączyłem dźwięku. Dobra, co dzieje? To tak. Tu jest farma. Marchewki wyrzucę. Pewnie Dogi teraz będzie na mnie krzyczał. On napisał idź spać. Ok. Napisał mi, żebym podgłośnił głos. Ciekawe, czy mnie teraz słychać. Poczekajcie. Czy ja zrobię tak? Żebyście nie... Ale że ja dopiero co ten film, ja nagrywam ten film od razu co wrzuciłem tamten i dobra, możecie tyle widzieć chyba. Od razu wrzucam ten film, od razu co tamten. I jakby już Dogi go widział? Jakby nie rozumiem. Jak ten psychopata już widział ten film.
Nic nie zobaczycie. Kurde, ja też nic nie widzę. Dobra. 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 Kurde. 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 <laughs> Nie mogę tu przejść. Dobra, ja mu... <laughs> Stój! Lej! Dobra. Ten twój alarm. To ten twój alarm tak gra? Nie wiem. Bo ja mam alarm ogólnie tu. Wchodzę do domu. Patrzcie. No jest alarm. Pyk. A od razu włożę sobie do pieca ten. Icho! Nie teraz. Boże, co on chce ode mnie, widzowie. Nagrać spokojnie odcinka nie można. Tu się będzie przypalał. Boże, nagrać spokojnie odcinka nie można. Jak on coś złego zbuduje, to ja nie wytrzymam. Nie próbuj. Nie próbuj. Nie próbuj. Uj, uj. Nie próbuj. Stój pod Grzybosławem i... A! A, ok. Ja myślałem, że on coś innego chce zrobić. Gdzie jest Grzybosław? A gdzie on jest? A. A, ok. Dobra. Nie mogę go złapać. Ja miałem was oprowadzać, a teraz pomagam drugiemu. Kurde! Uciekł. Jest. Mam go. No. No. Nie wytrzymam z tym grzybem. Jest? Nie. Nie. Jeszcze się zerwała parówa. Nie. Czemu ja mam... Czemu ja... Aha. Czemu ja mam sprowadzać twojego a? No czemu ja mam sprowadzać twojego aleja niby? Bierz sobie go sam. Nie, ja...
Ja was oprowadzam, <laughs> widzowie. Ja nie wiem. Tu mamy farmę tego. Nie masz. No. Tu mam farmę tego. Razem z Dogim. Nie masz. No. Będziemy, żebyś tam stał. Ok. O. Ok. F3 plus D. Tu, jak wiecie, już są aksolotle. Tu są żaby. Jedna żaba nam uciekła albo umarła. Niestety, to był Pierówkosław. Tu są villagerzy, on ma takie. Możecie sobie zastopować i teraz zobaczyć. Ten ma takie. Mending. Flame. On ma mega szmaragda. Nie mam twojego emeralda. A, mam. A, <laughs> mam. Jestem ślepy. Widzowie, jest. Otwieram ekwipunek. A tam? Nie, no nie mam. A jednak masz. Bo jak wyrzuciłem, ale ja to zebrałem. Masz. Daj mi nie odpowiedział, czemu ma skina nubka. Dobra. I chcę was oprowadzać, a już 7 minut odcinka poświęciłem na tym, żeby pomagać drugiemu. No nie wytrzymam. Tu mam bałwana. O co mu chodzi? Nie wytrzymam! Ja teraz sobie wyłączę czat. No tu mam ekspiarka, ona działa, tylko że trzeba tam być na górze. Tu wam nie będę pokazywał. Tam jest planeta. Tu wam na końcu pokażę. Tu mamy farmę. Nie będę nawet tego komentował. Najlepsze jest to, że ja nie mogę mu zmienić skina. Skin. Set. Do G, Ofel 102. Nie wiem, na przykład 13. No, sorry, nie mam permisji. No, tu mamy magazyn. Możecie sobie zastopować, zobaczyć, co mamy w magazynie. A to nie jest zaznaczone. Okej, teraz już jest. No kurde, to nie tu. To tu. No, teraz będzie zaznaczone. No, możecie sobie... Tam na górze nic nie ma, nic nie mamy, jak dobrze wiem. To jest Amogus.
Na netherze nic nie mamy zbudowanego. Tu to wrzuciłem w tamtym odcinku, bo nie chciało mi się tego zabierać. Dobra. O! <sighs> Nie chce mi się tam wchodzić, naprawdę nie chce mi się tam wchodzić. Ale niestety chcę wam to pokazać. Tu jest Aether. Ja wam pokażę jedną rzecz, która jest smutna. Serio? Serio? Nawet tego nie zrobiłem, nawet wiadra. Tu są groby. Żelkosław, Żabosław, bo oni umarli, Lis 2, Lis 1, Rambek, KitKat, Alej, Grzybosław i Fiero. Gdzie mój pies? Jaki situation? Co on napisał tam? Nie zobaczyłem, co on napisał. Tu jest portal do Aetheru. Przestań! Przestań! Przestań to pisać, please. Please. Dobra. Tu jest drzewo na drzewie, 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 na drzewie. Nie umiem już mówić po tym. No tak, ogólnie tak. Są zwykłe, brzozowe. Dogi to ogólnie budował. Ja mu dostarczałem czasami tam sadzonki. Dostarczyłem mu dżunglowe. I świerkowe. Niektóre tych nie dostarczałem. Jak widzicie, tu jest trochę skoszone, żeby tam to było. Tu też jest trochę skoszono. Tak leciutko, tak, tak leciutko. Mam nadzieję, że Dogi nie ogląda tego, bo mnie zabija. Tutaj też jest trochę leciutko skoszone. Tak, leciutko. I tu też tak leciutko z jednej strony. O, tu jest wielkie dżunglowe drzewo, które ja mu dostarczałem. Ja nie chcę stąd. Jak ja stąd skoczę, to stracę serce, bo jestem noobem. Dobra, tu jest jeszcze wielkie to drzewo. I chyba tam wyżej nic już nie ma. No i no, która to jest kratka? Ja się boję stąd schodzić. Ja się boję stąd spadać. Tam jest portal do Aetheru.
Jak ja z tego nie umarłem? No normalnie bym umarł, jakbym nie miał tyle tych serc. On coś pisał? A, zrestartowałem to już. Nieważne. No umarł, jakbym nie miał tyle serc, ale Feather Falling 4 robi wrażenie, znaczy robi robotę. He? Ja. Przestań! Czemu ja mu tego skina nie mogę zmienić? To jest automatyczna farma tego pszczół. To jest Amogus. Amogus. Wy ty! Raz, że mi mówię, że chłop. Aha. Aha. A, ok. Mówiłem to nawet na filmie, ale okej. Tam jest farma tych. Mam kości. Zaprezentuję wam, jak ona działa. Bierzecie bone meala. Wsadzacie tego bone meala tu. Bierzecie to i to. Bo jest farma jasno-niebieskiego barwnika. Stawiacie to tu. Stawiacie to tu. Robicie to tak. To już działa. Robicie to tak. Co aha? Nieważne, bo chyba. O! Działa. I patrzcie, i tutaj to stawia ciągle. Patrzcie, ile ja mam już tych kwiatów. No. To jest mega głośne, więc to przyciszę, bo pewnie mnie nie słyszycie. Dobra. Czekajcie. Dobra. Patrzcie, i teraz to wyłączę, bo nie chcę, żeby całego barwnika to zbardowało. Albo w sumie może. Czemu to nie działa? Aha. Na szybko. Co jest? A to czemu to nie działa? A to jest identycznie zbudowane, tylko że tu jest dodatkowo. To musi być na jeden.
O. A to niby dlaczego? Masz skórę? Nie. Chyba. O! Teraz działa. Nie wiem, czemu nie działało wtedy. No. Bo chyba było za bardzo. Jakbym... Tutaj bym musiał zniszczyć to. No, jako tako działa. Wyłączę to. Nie tu. Nie to zniszczyłem. Teraz tylko to chodzi. Pyk, pyk. No i z... Nie. No i z tylu... Mam tyle barwnika. Mogę go teraz sprzedać. Kupić. No. No. Dobra, miałem was oprowadzać, a nie pokazywać, jak farmy działają. Dogi się dziwił, gdzie jest jego woda. Ciekawe. Ciekawe, gdzie jest jego woda. Tu jest. Tylko chyba mi... Mam nadzieję, że tylko mi przypomina to jedną osobę. Tu jest magazyn jest w kształcie Amongusa. A widzisz? Tak. A po co są tam krowy na ozdobę? Ogólnie wszystko tu jest w kształcie Amongusa. Tu jest mój Among Us, to wam pokażę go. Ładny Among Us. Tam, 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 tam. Super. I co z tego? Niepodejrzany dom, niepodejrzanego psa. Tam, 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 tam. Pararam, bam, bam. Patrz, on ma, patrzcie widzowie, tu ma Grzybosława, którego nazwał grzybem przed odcinkiem. Aha. O co mu chodzi? Jeszcze papier. Tu ma Adamka, który bardzo chce uciec stąd. Tu ma jakie itemy? On ma mnie w skrzynce! On mnie nie zauważył. To jestem Sneak 100. Czy ja nie jestem niewidzialny? Sneak 100. Sneak 100.
Sneak 100! <laughs> Tutaj, ty. Nic nie. O, ma Enchanted Golden Apple ode mnie. W skrzynce. Tu ma pierówkę. Tu ma Adamka i Grzybosława. Tu ma Tobiego, czyli swojego psa. O, tu co ma? Tu ma róg. Dream. Ja mu to dałem. Ten Dream. Co by mu tu podkraść? Wiem, co mu ukradnę. Patrzcie, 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 patrzcie. <laughs> Ale prank. Ale prank, ale prank. Szybko. I teraz wam pokażę to. Ja wam to pokazywałem, czy nie? Nie wiem. A tu nie ma książki? A, nie ma. Ja wiem po co. Patrzcie, widzowie. What a deal! No, what a deal. No żart to robi. Nie no, myślałem, że coś. Mending, patrzcie, mending. No ja mam chyba książkę, widzowie. Ja nie wiem, ja mu napisałem, że nie mam chyba książki. No chyba napisałem, że nie mam. Trudno. What a deal. Dobra. Czy nie <clears throat> Trzciny cukrowej chyba nie mamy. C U C U K K R O W czy cukrowej, bo mi się wydaje, że przez U nie kreskowa U zamknięte. Nie, U nie zamknięte. Czekajcie. Czekajcie, bo ja wiem gdzie, ja wiem gdzie jest. Chyba wiem. To już 21 minut, to. No powinna być tu na bagnach. Powinna być. Chyba że ją już zebrałem i nie dochodziłem jej. Powinna być na bagnach. Tam jest chatka Shreka, to wam tego nie będę pokazywał. No powinna być na bagnach.
G... Mi się wydaje, że ortografię piszę o... Na bagnach. Patrzcie na mojego Amongusa. Widzieliście już to. Najbardziej zabójczą budowlą. Mam nadzieję, że się nie zrespi Warden na odcinku. Tu jest mój Among Us. Among Us! Jest tam alarm. Tam, tam, tam. Jest alarm. A no. Wytyfy? Nie wiem. To mi się tak robi, że ja jak próbuję coś zjeść, to nagle mi tak robi, że mam, nie wiem, że mam 50 tych CPS-ów na... Myślę, że to on. CPS-ów na sekundę, na tik. Widzowie, patrzcie. Patrzcie. Tu ma nogę. Tu są armor standy w tej nodze. Odłożę sobie zbroję. Mam nadzieję, że pies mi nie ukradnie tej zbroi. A, właśnie. No to jest... Mam książkę? Dobra. Nie mam książki. Dobra. Miałem to zrobić. Pewnie Dogi będzie pisał, że... A nieważne w sumie. Czy my naprawdę nie mamy złota? Znaczy ja, ten... To będzie dłuższy odcinek, naprawdę. Dobra. Aha, bo w sumie tu jest taki róg, tu jest to wejście, w sumie tu jest tędy na planetę. Muszę tam uważać, bo Warden może się zrespić, bo tam shrikery przyniosłem. Nie ma tu już Wardena. Patrzcie, tu coś takiego zrobiłem, jak jest w miastach. O kurde. Nie zresp się, Warden, proszę cię. Nie rób mi tego. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Wejdę tam? Nie umrę? Dobra. Dobra, to już widzieliście to. Planetę, tak na szybko. Ale odcinek już trwa trochę, więc zrobię... Pójdę... Co ty robisz?
A gdzie ty idziesz? No, już! Do mojego domu chciałeś? Co on ma to w ręce? Czy on był w moim domu? Czy on był w moim domu? Bo chciałem się zapytać, czy mogę użyć twojego kowadła, bo mi się przypomniało, że mam. Aha. Aha. Dogi to na pewno ogląda. Przypominam ci, Dogi, że ja ci dam to kowadło. A w sumie nieważne. To już jest jego kowadło. Jak my tu nie mamy złota, to ja nie wytrzymam. To, nie wiem. Złoto, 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 złoto. Jest złoto! Idę na ekspiarkę jednak ok. No, nie ma levela pewnie. Patrzcie, jaki mam level. Ten level robi wrażenie. Dogi się pewnie o tym dowie dzisiaj. Ale nie wiem. Jak nie zauważy tego, to będzie śmiesznie. Ogólnie Dogi nie wie, że ja teraz nagrywam w ogóle. I bałem się, że będę musiał coś jakby będę musiał coś blurować. Bo Dogi nie jest taki family friendly. Lubi napisać niektóre niemiłe rzeczy. Widzowie. To teraz zrobię netheryt, nie będę się przez chwilę odzywał. Dobra, robię nederytowy sos. A! Nie mam tego. Dobra, widzowie, w następnym odcinku to zrobimy. Nała. Nała.